Witam Państwa na krótkim briefingu po posiedzeniu zespołu do spraw zbadania katastrofy smoleńskiej z rodzinami y, ofiar. Y, podczas naszego dzisiejszego spotkania, które odbyło się w bardzo szczególnej sytuacji, w bardzo szczególnym momencie, zaraz po tym, gdy okazało się, że na terenie tej katastrofy ciągle są szczątki naszych bliskich, naszych przywódców, gdy okazało się, że ciągle nie możemy sprowadzić do Polski i zabezpieczyć jednego z ważniejszych dowodów rzeczowych, jakim jest samolot, wrak samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery. Spotkaliśmy się z rodzinami i efektem jest apel do pana premiera, do pana prokuratora generalnego Seremeta i do pana ministra Millera o spotkanie z zespołem i z rodzinami w przyszłym tygodniu w dowolnie wybranym terminie, ale wydaje się, że ten stan rzeczy, do jakiego doprowadzono przez pięć miesięcy, nie zapewniając pochówku ciał, nie zapewniając, że one zostaną odnalezione, nie zapewniając bezpieczeństwa dowodów rzeczowych, ten stan wymaga wyjaśnienia przed Sejmem, przed społeczeństwem i przed rodzinami. Tyle z mojej strony. Oddaję głos pani Wasserman.
No, ja miałam, ten, ja miałam dzisiaj okazję po raz pierwszy uczestniczyć w posiedzeniu komisji, za co jestem bardzo wdzięczna. E, otóż, e, proszę Państwa, dzisiaj się wydaje, że jedynym ciałem, na którym można zadać pytania, rzeczywiste pytania konkretne, to jest komisja. E, my od przeszło pięciu miesięcy próbujemy zadawać pytania i to są pytania, które są zarówno w kierunku prokuratury, jak i są to pytania, które są w kierunku polskiego rządu i nie możemy uzyskać na to odpowiedzi. Mamy wrażenie, że w zasadzie dzisiaj pytań jest więcej niż odpowiedzi. Mamy dzisiaj wrażenie, że jest chaos i dezinformacja, natomiast chcielibyśmy się dowiedzieć od pana premiera i stąd liczymy, że przyjmie zaproszenie komisji o tym, jak wyglądały negocjacje w dniu dziesiątego kwietnia ze stroną rosyjską o przejęciu śledztwa. Chcemy zapytać pana premiera, kto podjął decyzję, że procedujemy wedle konwencji chicagowskiej, a nie innych przepisów. Chcemy zapytać pana premiera, jak to się stało, że Komisja Polska na czele z panem ministrem Millerem proceduje wbrew ustawie, jakie to będzie miało konsekwencje. Chcemy zapytać, co zrobił rząd polski, aby sprowadzić nasz samolot do Polski. Proszę Państwa, no jeżeli teraz w ostatnich dniach pojawiają się wypowiedzi, że w zasadzie nasze władze podejmą działania celem sprowadzenia samolotu albo go przykrycia, to ja nie dowierzam własnym uszom. Po przeszło pięciu miesiącach przecież my o to prosimy od pierwszych godzin i minut.
Chcemy zapytać, czy są prowadzone rozmowy o tym, że polskie czarne skrzynki w oryginale kiedyś do nas przyjdą i chcemy wreszcie zapytać o to, kto odpowiada za wprowadzanie nas w błąd w początkowych dniach po katastrofie. Chciałabym przypomnieć tutaj o tym, jak pani minister Kopacz mówiła o y, przeczesaniu terenu. No dzisiaj wiemy po przeszło pięciu miesiącach, że dalej są wyciągane fragmenty ciał. Chcemy zapytać o to, na jakiej podstawie mówiono nam, że Polacy uczestniczą w sekcjach zwłok. My dzisiaj dalej nie wiemy, czy te sekcje zwłok w ogóle zostały wykonane, dlatego że w ramach dzisiejszej dyskusji na komisji doszliśmy, zadaliśmy sobie pytanie znowu bez odpowiedzi, czy aby na pewno na wszystkich zwłokach były wykonane sekcje. Nie mamy takiej pewności. Mamy tych pytań bardzo, bardzo dużo. Ja, jeżeli byłoby mi wolno, chciałabym apelować za pośrednictwem Państwa, abyście pomogli nam sformułować pytania i doprosić się w końcu odpowiedzi, bo my nie mamy takiej możliwości, aby w zbiorczy sposób zadać pytania, aby zapytać kompetentnych osób, czyli pana premiera, czyli pana prokuratora generalnego Seremeta, o to, o czynności ze śledztwa i tak jak mówię, o naszym udziale w tym postępowaniu. Liczymy na to bardzo gorąco, że pan premier w tak ważnej sprawie nie odmówi nam, że nie odmówi nam pan prokurator generalny i liczymy również, że państwo pomożecie nam znaleźć odpowiedź na te pytania i pomożecie nam, jakby umożliwicie nam zadanie tych pytań i państwo pomożecie nam w egzekwowaniu odpowiedzi, bo my przez przeszło pięć miesięcy nie jesteśmy w stanie się przebić.